Witajcie moi kochani, z tej strony MatrixD, a dzisiaj kolejny odcinek z minigamesów, już czwarty lub piąty, ale nie, chyba czwarty. I dzisiaj będę grać w Hide and Seek na serwerze hivemc.eu i mam bardzo dużą ilość coinsów, tak właściwie tokenów. Więc ja idę na arenkę i widzimy się w grze. No dobra, więc już jestem workbenchem i sobie pomyślałem, że jak będę blokiem, to ta gra będzie, nie ukrywając, nudna. A tak to jak będziemy seekerem, to będzie o wiele, o wiele ciekawiej. No nie wiem, przynajmniej tak mi się wydaje. Dlatego Spectator został zabity? What the fuck? Dlatego dam się zabić, jak widzicie, tak. Dostałem jednego tokena. Nie, zero? No to szmaciaki. No trudno. I no będąc seekerem, teraz możemy się jeszcze rozejrzeć po mapce. Czy ktoś tutaj czasem nie idzie. I pokażę wam fajną kryjówkę, w którą ja się chowam, chociaż teraz nie będę się chować. Zaraz, tutaj można ktoś być. Tak, to jest ty. Właśnie to jest ta jedna z moich kryjówek. A druga... Co? Tu ktoś napisał? Jest. Chciałem napisać, to chcę napisać tak jest. I tak, i to jest moja pierwsza dobra kryjówka. A moja druga dobra kryjówka to jest tutaj. I'm terrible. Trudno. O, patrzcie, mamy dziada. No to, kurde. A to dziad wstrętny. Jest. No patrzcie, co za świniak. Wstrętny świniaku. Dobra. Czasami sobie odpuszczam, bo sobie pomyślę, że a dobra, nubkowi odpuszczę. Ale czasami tak jak teraz przy was nie będę odpuszczać. Nie mam litości do klocków. Jestem seekerem i rozwalam klocki. Tutaj jest ta kryjówka. Czasami też zmieniają sobie kryjówki. Cwaniaczki. I mówię wam, że seekerem być... Zaraz, bo tu była gdzieś chyba kryjówka. Tutaj nie ma.
Nie. Dobra. Bo kiedyś tutaj było, ale to jeszcze... O, tu jest też dobra kryjówka, powiem szczerze. O, i mamy klocucha. Dobra. I mówię wam, że bycie seekerem właśnie widzicie, ile już kloców zarobiłem, dlatego no opłaca się bycie seekerem. A ja nawet lubię być seekerem, chociaż chyba wolę być bardziej hiderem. Ale hiderem to bym was zanudził. A i właśnie, widzicie, to dokupiłem za 2,5 tysięcy tokenów. Widzicie? Mam. I teraz pokazuję nam, jakie klocki zostały. Czyli, że jeden chest, jeden bookshelf, dwie doniczki i jedno drewno. Czyli, że takich przedmiotów musimy wymordować. Liści nie mam podbić nawet. Jeszcze 110 sekund ponad. Jak coś zostanie wymordowane, no to wtedy zniknie, wtedy ten bloczek zniknie, albo będzie jeden. Na przykład jakby jakaś doniczka zginęła, no by już pisało, że jest już jedna. O, widzicie? Tak jak teraz. <laughs> W dobrym momencie. A póki co to mam problemy tutaj, bo nie mogę nikogo tutaj wyszukać. To jakiś... O! Tam jest typ! Kurde, jego kill. Szkoda. Więc teraz została nam jedna doniczka. A doniczką będzie... O, dobra, tylko jedna doniczka. Już to drewnienko ktoś wymordował. Jakiś nieszczęsny człowiek. No, więc już będzie nam zdecydowanie łatwiej. <clears throat> Mamy 50 sekund. Jest 16 seekerów, jeden hider. Pójdziemy sobie na piętro. I teraz ciekawe, czy zostanie on wymordowany i wszystkie seekerzy wszyscy wygrają. Czy może nie? A może ja go zabiję? Bo kiedyś pamiętam, jak wkurzyłem gościa, że było już 3 sekundy, gościu wybiegł i mi się udało go zabić. Nie no, to ja takie tylko... Nie no, tylko są kwiatkami czerwonymi. Żeby go tu znaleźć. Bo doniczki tu są najlepsze na tej mapce. Kurde, wygrał. I jak widzicie... A nie, bo to jest Tegan 2006. Myślałem, że ja jestem tym najlepszym seekerem. Ale no cóż, nie udało się być najlepszym seekerem. I ja się z wami już żegnam. Trzymajcie się i nareczka.